Cześć, siemano miodowi szaleńcy, miodopijcy, a dzisiaj przede wszystkim miodopijcy, bo będzie degustacja.
Miodowi maniacy i miodoroby.
Miód pitny dwójniak owocowy Czeremszak z Pasieki Jaros. Edycja trochę limitowana, także już się buzia cieszy.
<laughs> Gratka dzisiaj, gratka.
<laughs> Ja jestem Matej, a wy oglądacie Kings of Mead i już teraz was zapraszamy.
Ja jestem Krzychu.
Czeremszak. Mm, dla niektórych może ta nazwa nic nie mówi. Co to jest Czeremszak? Sprawdziliśmy to, bo ja szczerze mówiąc yy, nie pierwszy raz będę pił ten miód, aczkolwiek za pierwszym razem musiałem dokładnie sprawdzić, co to są owoce czeremchy.
Yy, Czeremszak, czyli generalnie miód na, z dodatkiem soku z czeremchy. Yy, Czeremcha, drzewo lub krzew, w zależności tam od, od źródeł. Yy, owoce, które rodzi, są pestkowcami. Yy, podobne do takiej naszej wiśni, trochę, trochę mniejsze.
Dzika róża, coś takiego. No to jest
Yy, z róż, to jest chyba też właśnie z rodziny różowatych, masz rację.
krzew dziko rosnący generalnie. Raczej się tego nie hoduje już w Polsce. Chyba nie wiem, czy w ogóle się kiedyś hodowało.
No, może, może gdzieś tam działkowcy jacyś się odezwą i powiedzą, że jednak mają, no nie wiem.
Eee... Ale generalnie cierpki smak.
I wbrew niektórym opiniom, yy, które mówią, że owoce są trujące, nie są trujące. Yy, trujące, <laughs> trujące, tak samo jak jabłka czy, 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 czy wiśnie, yy, jest ten cyjano, cyjanowodór, który zawiera w pestkach.
Też są trujące.
Yy, natomiast owoc nie jest jak najbardziej, można go spożywać surowo yy, i, i, i jak najbardziej yy, nie zaszkodzi.
Jest nawet, wręcz pomoże, medycyna ludowa go stosowała na wiele dolegliwości.
Tak, jest źródłem, dosyć bogatym źródłem witaminy C, potasu, yy, yy, rutyny i takich innych, także fajne.
Także teoretycznie yy, możliwe, że pożyw- dodawanie pożywki przy robieniu takiej czeremchy nie jest zbytnio konieczne, bo zawiera dosyć dużo witamin i minerałów, które mogą wspomóc pracę drożdży. Yy, tyle tytułem wstępu. Czas na degustację.
Tak. E, ładnie już wszystko nalane, tylko może tak szybko słówko o butelce. Jest to, w, tak jak Mateusz wspomniał, limitowana wersja, tylko dostępna była w tych właśnie półlitrowych e, pięknych kamionkach. E, taki...
Nakład nie był duży, dokładnie nie wiemy, jaki był nakład, ale no, one są limitowane i cena też jest dosyć wysoka, z tego co pamiętam w samej pasiece około stu złotych za, za butelkę.
Nie.
A czy warto, to za chwilę się dowiemy.
No ale zaraz zobaczymy. Także no, butelka ładna, nawet ze względu na samą butelkę warto było kupić.
A teraz przejdźmy już do tego, co najważniejsze, prawda? Czyli co się nam rzuca w oczy pierwsze, ten kolor ciemny, taki bym powiedział wręcz, kurczę, jak kawa.
Kolor ciemny.
Yy, tu są jakieś refleksy czerwonego, natomiast on jest, nie jest czerwony.
Tak,
Jest, jak wręcz powiedział, brunatny, nawet, mm. nawet brudny taki.
jest bardzo ciemny, ale właśnie tak jak wspomniałeś o tych refleksach na, na krawędziach, yy, taki przechodzi w czerwony, rudy, wręcz rdzawy.
Yy, tak. Jest, jest ładny, piękny czerwony, nie? Tak. Yy, natomiast
Ale ci powiem, że jeżeli chodzi o klarowność, nie jest taki chyba w stu procentach.
no jest mętny. Nie, zdecydowanie nie, ale nie, nie, tu patrzę i widzę, że nawet nie jest.
Ja sobie pomogę.
O, ekspert.
Pomożemy sobie siebie latarką, żeby tu dokładnie to przejrzeć, ale przy dokładnym przyjrzeniu się widać, że yy, nie jest całkowicie klarowny, aczkolwiek ta barwa i tak tu wszystko przykrywa, także tutaj no, trzeba się przyglądać, trzeba się doczepiać, yy, ale
To jest, no, jest, piękna korona się robi.
łzy robią się pięknie na szklance, dosłownie powoli ociekają. No to jest dwójniak.
Tu nawet jeśli się przyjrzysz, on ma cząsteczki.
Tak, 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 właśnie takie zmętnienie może być.
Także może to to zmętnienie spowodowało. E, pytanie, czy właśnie był filtrowany, czy no wygląda chyba, że jednak nie był.
Mhm. Ile on ma procent dokładnie?
E, bo przy szesnaście, jeżeli się nie mylę, zaraz zerknę. E, tak, szesnaście procent.
szesnaście. Bo korona jest przepiękna.
No, zobaczymy.
To co? Na aromacik, tak?
Na aromacik jedziemy.
No i tu wam powiem. Od razu co się rzuca. Alkohol praktycznie niewyczuwalny przy tych szesnastu procentach.
Do, przy samej końcówce gdzieś tam dopiero.
Tam głębokim wdechu, ale no szesnaście procent, jak rzadko się zdarzają się dwójniaki, w których alkohol jest tak ładnie przykryty.
Yy, natomiast są piękne miodowe nuty.
Miodowe nuty troszkę trudne do ocenienia. Tutaj tak... Mm, mhm.
W sensie, żeby roz, rozpoznać, jaki to jest rodzaj miodu, tak, ale...
Przebija się y, owocowość, ale taka mm, trochę wiśnia.
Tak, wiśnia, taka porzeczka nawet troszeczkę może.
Mhm, mhm. Minimalnie może śliweczka.
Powiem ci, że piękny jest ten, ten zapach. Naprawdę bardzo przy, przy, tak przyjemny.
Aromat jest piękny. E, nie bardzo silny, ale taki ładnie stonowany. Nie...
Tak, ale tak jak mówię, też powiedziałem, właśnie miód się tutaj jak najbardziej przebija. On się ładnie komponuje tutaj z tą, z tą owocowością.
Kwiatowość troszkę, ale nie, naprawdę piękny aromat.
Aż się chce spróbować od razu, nie?
Tak, ten aromat nie jest taki przytłaczający. Jest ładnie zbalansowany, alkohol przykryty, yy, owocowość, miodowość. Yy, no, o zmętnieniu już zapomniałem. <laughs> yy, czas spróbować, tak?
Zobaczymy, no.
Hmm.
Wow. Ja nie będę ściemniał już ten miód, tak jak wspominałem, próbowałem wcześniej i zawsze robi na mnie pozytywne wrażenie.
No, miód dla znawcy. Bardzo goryczkowaty, który pięknie balansuje słodycz z miodu i duża taniczność.
No ale też dla...
To jest właśnie cecha czeremchy, to jest, to jest ona taka cierpka, to rzeczywiście tu się to w tym miodzie ładnie przejawia.
Przy świetnym balansie, bo jest cierpkość, ale jest słodycz. To jest, to jest dwójniak i przez tą cierpkość, przez tą taniczność ta słodycz charakterystyczna dla dwójniaków tu praktycznie nie występuje.
Tak, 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 no oczywiście. Nie, nie, on nie jest, znaczy <laughs> jest słodki, ale, ale, ale nie jest, no, no tak, że organoleptycznie ten słodycz nie jest na pierwszym planie.
Jest po stronie słodkiej, tak. Organoleptycznie bliżej mu do trójniaka, jeżeli chodzi o takie odczucie słodyczy, nie?
Wspomniałem wcześniej tą śliwkę w smaku, w zapachu. Też w smaku troszeczkę można wyczuć, ale to właśnie czeremcha ma chyba właśnie takie, takie, takie cechy gdzieś właśnie pomiędzy właśnie taką śliwką, yy, wiśnią, owocem czarnego bzu.
Jest. Troszkę rodzynek takich tu jest. Mm, tak, troszkę jest.
Tak, takich suszonych owoców trochę rzeczywiście. Mhm.
Trochę taka paloność, mm, ale to taka troszkę paloność może wynikać z tej goryczki, która jest jakby się pojawia z, z tych tanin. E, ale balans świetny.
No super.
Tu trudno wy, wy, wyznaczyć, co jest mocniejsze, miód czy owoc. To wszystko dosłownie tu się prze, przeplata, przemieszcza, e, miesza i tworzy naprawdę ładną, współgrającą melodię.
Mm. Bardzo złożony, bardzo kompleksowy miód. Fajny, cudowny. Nie? <laughs>
No, bardzo, bardzo dobry. Troszkę takiej właśnie goryczki, nawet takiej kawowej do goryczki.
Tak, to wspomnienie o tej paloności, to właśnie na przyszło mi też na myśl kawa, tak jak masz na przykład takie ciemne piwa w stylu porter, one też mają takie, takie nuty, to tutaj właśnie też można się doszukiwać właśnie nut.
E, tak, tak, tak. Mhm, mhm. Śli- śliwka jest chyba najbardziej przebijającym się owocem.
No, śliwka no może też z utlenienia troszeczkę.
E, I te rodzynki, tak, tak, i te rodzynki, ale nie no, genialny, genialny. E,
No warto było zapłacić te pieniądze i, i jeżeli mieliście okazję, nie wiem czy jeszcze jest dostępny czy nie, yy, to polecamy jak najbardziej.
I to jest moim zdaniem miód z, z wielkim potencjałem leżakowania. E, jeżeli kupicie, to nie musicie go pić od razu. Myślę, że on za parę lat tylko zyska.
Zdecydowanie.
E, aczkolwiek jest tutaj po prostu już wydaje się naprawdę genialny.
I
No,
może przez, <laughs> jeżeli zostawisz na kilka lat, ten osad by jeszcze na przykład e, usiadł, bo to też
no to, No to jedy, jedyna rzecz, której, której można by się doczepić, to jest ten osad, ale tak jak mówię, po aromacie, a już po smaku <laughs> to nie przeszkadza. Tym bardziej kolor miodu jest na tyle ciemny, że, że ten osad, no to już trzeba szukać yy, i się czepiać za przeproszeniem, ale no my tu jesteśmy od tego też troszkę, nie?
Że nie widać. <laughs> Tro, troszkę tak.
<laughs> No, także troszkę musimy się przejść.
<laughs> Nie, naprawdę bardzo, bardzo dobry, genialny miód.
Polecamy, polecamy. Ja z przyjemnością pewno przypuszczam, że dzisiaj skończymy tą butelkę. <laughs> A jeżeli wy macie możliwość, kupujcie czy bezpośrednio w pasiece Jaros, czy w takich sklepach, szukajcie tego. Tak jak mówię, to jest edycja limitowana, aczkolwiek chyba powtarzana.
Yy, tak, co kilka lat mi się wydaje, że Pasieka Jaros właśnie wypuszcza ten miód. Ja nie wiem, od czym to jest uzależnione, czy dostępnością owocu, yy, czy jakieś są może inne yy, te kryteria, nie wiemy.
Bo sobie wyobraźcie, że czeremcha rośnie dziko, to nie jest tak, że pójdzie się do sadu i z, drze- z drzewek się zerwie, tylko na pewno trzeba trochę poszukać tych krzewów, wiedzieć gdzie.
Albo, albo na targi kupię, poproszę trzysta kilo czeremchy. <laughs>
A przy takich, no, takich ilościach to na pewno nie jest łatwo zdobyć ten owoc. Nic, to chyba wszystko. Naprawdę dobry miód.
Tak, z przyjemnością go dokończymy.
Z przyjemnością go kończymy. Wasze zdrowie, pozdrawiamy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!
Hej!